Cześć was bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Adex, witam was w kolejnym filmie z serwera For Rewind. W tym odcinku zrobimy sobie taki szybki unboxing, chciałbym zobaczyć, co nam dropnie z kilku rzeczy. Zaraz pewnie usłyszycie Messengera, więc sorry za to, o właśnie. Ehm, także nie, nieważne, to mój Messenger, nie musicie sprawdzać, ostrzegałem jak coś. Mam tutaj, słuchajcie, sto łezek oraz mam dwadzieścia trzy skrzynki Mysterious Tre- Treasure Chest, jeśli to się tak dobrze wymawia, to dobrze wymówiłem, jeśli nie, to nie, to sorry. dwadzieścia trzy mam z Battle Mode'ów skrzynki oraz mam sto łezek, więc sobie dzisiaj otworzymy. Jeśli chodzi o łezki, to z nich lecą takie oto rzeczy i chyba taki najrzadszy procent szans na wypadnięcie to jest, słuchajcie, no to jest esencja, eliksir mroku, esencja strachu i tutaj jeszcze też formuła przeobrażania właśnie, także E, także tutaj, no, ta, takie rzeczy. A jeśli chodzi o skrzynki battle mode'owe, to mamy tutaj takie rzeczy jak, e, chyba najdroższe tutaj z tego wszystkiego będą właśnie kamienie zamkowe, tak mi się wydaje. Tak, to jest tylko zero przecinek dziesięć procent, także no kamień z zamku Ardir, Gebra, Tyko i Heset, więc fajnie by jakby taki kamień poleciał, bo takie kamienki są warte tam po sto golda około. Dobra, bez przedłużania, słuchajcie, pootwierajmy sobie najpierw łezki. E, łezki to się otwierało tutaj.
Jednak udało ci się dotrzeć aż tutaj.
E, uu, a to w ogóle spory, spory koszt otwarcia jest, kurczę. No dobra, no spróbujemy pootwierać sobie. dziesięć ten, co, co mi tutaj dropło? O, wiecie co, może zrobimy sobie w ten sposób, żeby... żeby, żeby widzieć. Eliksir szczęścia, eliksir szyb-, znaczy, przepraszam, szybkości. A co to jest to batch open? To, że co, że wszystkie naraz? Aha, że otwiera nam wszystkie naraz, tak, w ten sposób. No dobra. To w sumie dużo szybciej, dużo szybciej nam to zejdzie z tym. To łezki możemy sobie tak otworzyć, bo jest ich dużo. No zobaczcie, no kasy trochę na to leci. Tylko wiecie co? Ja bym sobie może... Ja bym sobie może troszeczkę ekwipunek przesunął, żebyśmy my bardziej wiedzieli, co nam dropi. O, formuła przeobrażania jedna nam dropnęła tutaj. Nie pamiętam, po ile ona chodzi. Kryształ Rumoparka, eliksir mroku. No tutaj głównie jakieś eliksiry nam dropią z tego. Tutaj mo- możemy sobie zobaczyć, więc w sumie jedna, jedna ta formuła przeobrażania e, została tutaj trafiona. Nie, możemy zapytać P T, może nas, może, nas, może zaprosi, zobaczymy.
Aha, jednak udało ci się dotrzeć aż tutaj.
Także sobie tu weźmiemy. E, dobra, zobaczmy sobie. O dobra, mam zapkę.
To sobie pójdę na Monster Invasion e, później, ale to już bez, bez was, także mamy jeszcze siedemdziesiąt tych, więc sobie to otwórzmy, no i zobaczymy. Dopalacz, eliksir życia, odwagi, przemiana, przemiany, kryształ, dopalacz, dopalacz. Zobaczymy, czy jeszcze te formuły przeobrażania nam, o jest, jedna poleciała, druga poleciała, nawet razy dwa w sumie, no to już mamy pięć tych formuł przeobrażania. Eliksir przemiany, eliksir kryształ Rumaparka. Fajnie w ogóle, że zrobili tą opcję tutaj, to jest spoko. Tego chyba w standardowym Four Story nie ma, ale tutaj widzę, że, że to fa- fajnie to jest zrobione, że można sobie otwierać kilka e, tych łezek naraz. Jeszcze mamy dosłownie dziesięć tych łez, więc sobie zobaczymy. No mamy kilka tych eliksirów e, przemiany, z tego co widzę. Ja się muszę trochę, wiecie, powiem wam, streszczać, dlatego że za niedługo na to Monster Invasion chciałbym iść. No dobra, no to mamy tak. dziewiętnaście eliksirów szybkości, cztery mocne eliksiry zbroi, dwadzieścia jeden eliksirów oczyszczenia, trzynaście przemiany, siedem formuł przeobrażania, pięć eliksir mroku, pięć kryształ rumoparka, dziewięć dopalaczy, ampułkę many piętnaście, czternaście eliksir przemiany, cztery energetyczny eliksir, dziesięć eliksir mana, eliksir odwagi szesnaście, eliksir przemiany dziesięć, eliksir życia trzy, eliksir przemiany tutaj taki jeden, co my tutaj dalej mamy? Esencję strachu nam jedną e, dropnęło. A nie, mamy kilka. Dlaczego to się w ogóle nie stakuje? Dziwne, chyba że to już wcześniej miałem, nie pamiętam. E, esencję strachu, mamy eliksir wątpienia i chyba przypadkowy eliksir przemiany i ten mm, Bix też łańcuch, jak to się tam wymawia dokładnie, nie wiem. Więc takie rzeczy nam dropuje, jeśli chodzi o, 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 o łezki, o sto łezek e, generalnie. Zobaczymy sobie, co dropnie z tych skrzyneczek. Ciekawe by było, jakby nam dropnął tutaj kamień, ale raczej, raczej w to wątpię. No bo tutaj tak naprawdę jeszcze sobie możemy raz zobaczyć, że e, no może nam kamyczek polecieć z tego. Może, mo, mogą nam dropnąć też e, kamienie księżycowe, e, ale to widzę, że od, e, od między jeden a pięć kamieni tylko może dropnąć, więc w sumie to mało opłacalne jest, bo to bardzo mało tych kamieni. No te, te, zam-, te kamienie z zamku by było fajnie e, dropnąć na pewno. Mm, mamy też skrzynkę z, e, ze skinami jakimiś widzę i Battlefield Coiny, to są te nowe, nowe pieniążki, co zostały dodane e, za tryby gry, co możecie sobie na przykład między innymi e, kupić właśnie mounta tego z Naruto. On jest mega fajny, chciałbym go, ale tam jest po prostu tak dużo tego potrzeba, że, że raczej go nie zdobędę. E, no dobra, no możemy sobie zacząć, myślę, tutaj otwierać.
Mm, ekstrakt dalszego istnienia pięć nam dropło. Dobra, tutaj będziemy sobie czytać, bo nie chcę się tutaj e, na tym, e, tym patrzeć. Dobra, lecimy dalej. Ekstrakt, co mam dalej? Eliksir niewidzialności razy pięć nam dropło. E, dropnęły nam trzy te mm, formo, formuły oczyszczenia. Ciekawe, dlaczego swoją drogą one się tak nazywają, nie? Bo patrzcie, to i to ma taką samą... A nie, tutaj, tutaj jest normalnie formuła przeobrażania, tutaj jest taki sposób. No nie wiem, czy to jest kwestia tego, że się plik tekstowy rozwalił w four story, czy jak, ale pamiętam, że były takie błędy. Nie wiem, dlaczego tak jest, że to się nie nazywa normalnie, tylko te znaczki są. Dobry, co, y, <clears throat> dobra, cudowny eliksir uzdrawiający, eliksir niewidzialności, magiczny eliksir y, szczęścia. Czemu jest w ogóle dokonano zakupu nagle? Dziwne te komunikaty troszeczkę. Monetę nam dropło. E, formuła mistrza razy sześć, formuła mistrza razy osiem, więc te formułki to się można posprzedawać, bo one kosztują tam po siedemdziesiąt dziewięć srebra, po osiemdziesiąt ludzie jakoś sprzedają. Moneta kolejna, eliksir szybkości razy dziewięć, formuła mistrza razy dwa, znowu formuła mistrza razy dziesięć, formuła mistrza razy pięć, cudowny eliksir mana, antidotum cztery, e, odczynnik arkana pięć, no jeszcze sześć skrzyneczek, zobaczmy, odczynnik arkana również, mm, ekstrakt dalszego istnienia razy dwa nam dropło, antidotum, ostatnie trzy skrzynki, uwaga, może będzie kamień, chociaż wątpię w to, ale fajnie by było, jakby ten kamyk jednak e, dropnął. Uwaga, odczynnik arkana, no niestety tym razem nie, ostatnie dwa. Antidotum i ostatnia skrzynka, kurczę, żeby była szczęśliwa, ten kamyk fajnie był jakby dropnął, ale raczej mała szansa, no zero przecinek dziesięć procent to bym chyba musiał z tysiąc tych skrzynek otworzyć, a nie tam, <clears throat> a nie tam dwadzieścia czy trzydzieści. Uwaga, zobaczmy. Antidotum, no niestety, czyli mamy tutaj tak naprawdę trzydzieści jeden formuł mistrza, to sobie tam razy osiemdziesiąt srebra możecie pomnożyć, mi się nie chce tego mnożyć. Odczynnik arkana, tutaj jakieś formuły przeobrażania, no ciekawe, ciekawy jestem w sumie, ile by mi wyszło za to wszystko, jakbym sobie to na licytatora powystawiał i, i posprzedawał tak naprawdę. Mm, ciekawe, czy w ogóle byłbym na, na plusie. Raczej wydaje mi się, że, że chyba nie, chociaż, chociaż no ciężko powiedzieć. Mam tutaj niby tych dwanaście ekstraktów, to też jest trochę warte w sumie. No takie pierdołki, pierdółki, ulepszajki, inne takie, tego typu e, rzeczy. Wszystko na licytatora raczej trzeba będzie sobie powystawiać i, i spróbować to gdzieś tam e, sprzedać zwyczajnie. Przydałby się w ogóle w four story guzik w ekwipunku, który by dało się kliknąć i on by automatycznie sortował cały ekwipunek. Na przykład jeżeli macie coś, załóżmy, nie wiem, w dwóch slotach, to po kliknięciu tego guzika te sloty by się połączyły. To by było mega, mega, mega spoko.
Film, jak to oglądasz i to jest wykonalne do zrobienia, to, to taka propozycja ode mnie, że to by było mega fajne do dodania tutaj jakiś taki guziczek gdzieś czy coś, który sortuje ekwipunek, e, to, to myślę, że by było spoko. Tymczasem ja wam dziękuję, zapraszam was na serwer, macie oczywiście wszystkie dane w opisie, stronę internetową, wystarczy wejść, pobrać sobie launcher, zarejestrować konto i e, grać. No i co? Jak będziecie na serwer, to się możecie odzywać. E, zapraszam również do Gildii Bad Boys, trzymajcie się, siema!